Cześć siemanko, to znowu ja. Dzisiaj nagrywamy trzeci odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Tutaj nie widzieliście tego, bo to trochę za wizją robiłem. Tutaj wykopałem taki mały tunel, bo słyszałem jakieś kopalnie, ale teraz ucichło, więc pora się wyprowadzić, tak. Wychodzimy stąd, bo już trochę nam się znudziło. Mówiłem, że będę tu budował domek. Domek, o, widzicie, ile mam rzeczy. Czy na pewno mi wszystko się zmieści? Zmieści. Okej. Okej. O, zmieściło. No i bardzo dobrze. Zabieramy piecyki. To co moje, to zabieram. No. Widzicie, pierwszy był odcinek bardzo krótki, bo zacząłem od włączania. No a teraz będzie wam przyjemniej oglądać. A tutaj, o, zapomniałem o jedzeniu. To dobrze, że mam jedzenie. Bardzo dobrze. A i tylko takie jedno. Bym sobie wyrzucił te oto. No i to też mi niepotrzebne. I tak, wychodzimy. Papa. O, ale zombie. Zombie tam. Mówiłem, że mam laga, nie? I wszystkich zbiłem na hita. Dlatego kryty. O, tu jest pająk. To ja wiem, pająk pewnie był gdzieś tutaj. Ja myślałem, że ten. Dobra, idziemy tam. Pod wodę. To sobie trochę ściszę. Tak, myślę, że mój telefon to Huawei P8 Lite. O, patrzcie, myślałem, że mamy pustynię, a tu nie ma. No cóż. Chociaż trzcinę mamy. Dobra. No dobrze, idziemy dalej. Idziemy. Jest jeszcze tego więcej, to mam już tego 7. Mam nadzieję, że było 7. A nie było więcej. Bo Dobra, zaczynamy przygodę. Jakbyście mieli.
Chodź tu!
Okej.
Chodź tu, kurwa, grubasie jeden.
Teraz coś takiego, o. I pam.
Do mycia?
I zrobiliśmy zdjęcie, będzie na screena. Będzie takie zdjęcie. Uuu, noc. Robimy noc, a jeszcze wełny nie mam.
A wiesz,
Droga.
Dobra, to wbijemy do kopalni.
te?
Tu musimy znaleźć kopalnię. Kurna, nie przemyślałam tego.
Wiesz, dlaczego mówią, że oni te swoją zapasy?
Mogłem zostać na tą ostatnią noc. Kurna, zlamiłem. Oczywiście content family friendly. Friendly. Nie umiem mówić, wiem. Każdy mi to powie.
No to jeszcze jak tam. Nie będzie miała
No dobra. Musimy się wbić. Owca! Szybko. Są dwie. Są trzy. Ja widziałem jeszcze jedną. Kurna. Lasek tych. Ale tu jest pięknie.
Do grobu.
Patrzcie. Owieczka też cię lubiłem, ale moje łóżko jest ważniejsze. No przepraszam, skakuję, ale to było głupie, wiem. I łóżko wreszcie możemy zrobić.
O, panie!
Idziemy spać.
Dzisiaj dostał
Szybko.
O!
Jest. Prześpimy się wreszcie.
Czyli to może być. Strzelamy. Klopsy, kurde, nie wiem, nagrywają.
I wreszcie dzień. Nie muszę całej nocy czekać.
I będą tania
Już miałem się kopać, widzicie? Jakie owce były dla mnie dobre. No i się nie udało. Bo chciałem na drzewko wejść, popatrzeć, jakie tutaj są tereny. I tak. Dobra, idziemy w tamtą stronę. Pum. Chyba mamy też laga z sercem, bo jeść nie musimy. Czekajcie, sprawdzimy. Dobra. Wiecie, co zrobię? Coś zrobię, ale nie wiem co.
Płyniemy sobie, nie wiem gdzie. No bo nie znam tych terenów. Wiecie co? Poszukamy sobie jedzenia, a później poszukamy wioski. Tak, poszukamy wioskę, żeby pohandlować, porobić coś.
Śmierć czasem na
Ja się w pewnym miejscu pewnie zatrzymam. No i się zaraz zatrzymam.
Mówiłem pulpety. Kurde, wiedziałem, że
Mamy kopa. A już myślałem, wiecie? Już myślałem, że mamy kopalnię. Jak znajdziemy kopalnię, to skończymy odcinek i ten.
O, takie coś, taki udział zrobiłem w miodzie i z ananasem. W ogóle rewelacja. Wiesz, taki ten. No zawsze
Idziemy, idziemy.
kleju, tak pół na pół rozkładam, zaznaczam.
No i górka. Kurna. No nic, no to jak nie znajdziemy, to się zatrzymamy gdzieś tutaj.
Pierwszy raz robię obiad za granicą. Pierwszy raz. Ale poznałem taką koleżankę i akurat do mnie weszło. Jak już robiłem dla siebie, no to tu zjesz, kurwa. Powiem ci szczerze, pierwszy raz w życiu robiłem.
Mamy?
Tak mi wyszło, że mówię, kurwa,
I nie. Też już myślałem.
Ale wyszła do mnie na górę, do pokoju, zobaczyła pierdolnik sobie, no kurwa, człowieku. Obiadem ją urzekłem, bo zobaczyła na górze jej pierdolnik. Mówię, o kurwa, człowieku. Jeszcze to mnie zabrała, nie do mnie.
Lag. Okej.
O, wrócili.
Płyniemy na drugą stronę i skończymy sobie tutaj odcinek. Są. Więc w następnym odcinku robimy exploring. To teraz robimy sobie tutaj chatkę. O, pum. Pum, pum. Pum. Pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. Pum.
Bierzemy sobie teraz.
Gdzie mój telefon?
Rozstawiamy. Przepraszam, mam czkawkę. No czkawkę, można tak powiedzieć, że mam czkawkę.
Gdzie mój telefon?
Dobra, zaraz to sobie postawię. Brat coś do mnie mówi. Ja dziękuję. Kończę ten odcinek. Pa.